To tutaj, tu widziadło zabiło parobka.
Może zostawiło jakieś ślady. Cała oszroniona. Chłód musiał zabić pszczoły.
Bo w Novigradzie kutwa na kutwę i...
Krew zczerniała i zaschnięta, czyli sprzed kilku dni. Tu musiał zginąć parobek. To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę i jest ciężkie.
Ciekawe, dokąd zaprowadzą mnie te ślady.
Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg, może ślady ciągną się dalej. Jest sadzawka, muszą być i utopce, ale to raczej nie one zniszczyły ule. Tędy się nie przecisnę. Może jest inne wejście.
Zamknięte.
Mam klucz. Proszę. Ojciec zaczął budować ten dom dla Berniego, ale zabrakło nam pieniędzy. Odtąd budowa stoi.
Jest świetną kryjówką dla tego, co zniszczyło waszą pasiekę. Wchodzę, a ty lepiej wracaj do domu i zarygluj drzwi. Nie wiadomo, co stąd wypuszczę. Barciowe widziadło, jasne. Raczej ogar dzikiego gonu. Skąd się tu wziął? Płotka cię dogoni.
Jedź, Płotka! Dalej!
Niech ktoś sprowadzi pomoc!
O, co za smród.
Tempo, tempo! Naprzód!
A żeby wszystkie wyzdychały, kurwie syny!
Jedziemy!
Co się stało?
Panie, nie dość, że wojna, to jeszcze kury mi giną. Jak tu żyć?
Widzieliście złodziei?
Jakie złodzieje! To potwory mi kurki porywają! Na zwykłych rabusiów sama bym sposób znalazła, ale z takimi co zrobię?
Mogę się tym zająć, oczywiście nie za darmo, ale odliczę zniżkę dla seniora.
Gadanie. Pewnie i tak zedrzesz jak za zboże. No, ale trudno. Inni się do pomocy nie garną. Kurki zaczęły mi ginąć ponad tydzień temu. Zawsze po jednej biorą psie krwie.
Po jednej. Ciekawe. Te potwory zostawiły jakieś ślady?
No, odciski łap wilczych, ale dziwne jakieś. Jakby wilcy na dwóch łapach chodzili. Tylko nie mówcie, że co pomyliłam, jak Józek ze Sztygarów Mądrala jeden. Mój stary był najlepszym kłusownikiem w okolicy, więc na tropach się wyznaje jak mało kto.
Rozumiem, ale mimo to wolę sam obejrzeć te ślady. To chyba wilcze ślady, chociaż coś tu się nie zgadza. Wilcze tropy, a obok odciski małych stóp, ale nie ma śladu walki. Ślady małych stóp. Ciekawe.
Piotruś, uważaj! On ma miecz!
To żołnierz!
Żywcem nas nie weźmie!
Nic wam nie zrobię.
To po co przyszedłeś? Przysłał cię ten kapitan z czarnymi wąsami.
Nie znam żadnego kapitana. Przyszedłem tu po śladach stworzeń, które kradły kury.
Tyle rabanu o kilka chudych kur? Ta pani wcale ich nie lubiła, ciągle na nie krzyczała. I wygląda jak czarownica.
Co tu robicie sami w lesie? Gdzie wasi rodzice?
Żołnierze ich złapali.
Przeprawialiśmy się przez rzekę, ale nas przyuważyli. Biegliśmy, ale tatko i matula mieli toboły. Kazali uciekać.
Od tej pory mieszkacie sami w lesie?
Tu coś znajdziemy, tu coś zwędzimy i jakoś idzie.
Skąd się wzięły te wilcze ślady?
Kiedyś tatko upolował wilka i dał każdemu z nas łapę na szczęście. Przywiązaliśmy je pod butami.
Bo przecież wilki porywają kury, prawda?
Tak, ale bardzo rzadko po jednej. Radzicie sobie, bo okradacie innych. To się źle skończy. Lepiej poszukajcie pomocy.
U kogo niby? Kto nas weźmie? Zabierzemy wszystkie kury, a potem pójdziemy głębiej w las.
Piotruś mówi, że będziemy polować, ubierać się w zwierzęce skóry, uszyjemy namiot z liści.
I nigdy nie dorośniemy.
To ostatnie jest akurat bardzo prawdopodobne. Uważajcie na siebie.
No i co tam, Wiedźminie?
Znalazłem w lesie grupę dzieci. To one kradły wasze kury.
Dzieci? I co, na oklep na wilkach jeździły?
Nigdy nie było tu żadnych wilków. To bardzo sprytne dzieciaki.
Jeśli rzeczywiście mają trochę oleju w głowie, to teraz będą się trzymać z daleka od mojego kurnika.
Przygarnij je, to przestaną kraść.
Przestaną kraść, bo je będę karmić. To dla mnie nie interes. A, ale dobrze, pomyślę o tym. Patrz pod nogi.
Jak poszło?
Czego?
Wasze barciowe widziadło było ogarem dzikiego gonu.
Na wieczny ogień. To dziki gon ma w orszaku nawet ogary?
Ze 2 tygodnie temu zbudziłem się w nocy i widziałem, jak orszak gonu mknął po niebie.
Ogar musiał się wtedy odłączyć. Nie mógł wrócić, więc zaszył się na opuszczonej budowie. To nie zrekompensuje wam strat, ale przynajmniej ogar nie zniszczy więcej uli.
Dzięki, dzięki, Wiedźminie. Jednak co specjalista, to specjalista. Dość na dziś, chłopcy. Wracamy do domu. Jutro czeka nas ciężki dzień. Trzeba odbudować ule, które zniszczył ogar.
Ciągle tylko robota i robota.